Już, już, poczekajcie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Witam Was bardzo serdecznie na eliminacjach powiatowych 23. Jesiennego Konkursu Recytatorskiego, który w tym roku odbywa się pod hasłem Pamiętajmy o ogrodach. Konkurs ten odbywa się w dwóch turach. Wczoraj przeprowadzone zostały eliminacje dla młodzieży ze szkół podstawowych. Startowało 38 uczestników. Dzisiaj przeprowadzamy eliminację dla szkół ponadpodstawowych. Zgłoszonych zostało 7 osób i bardzo serdecznie witam Was wszystkich na naszym dzisiejszym konkursie. Cieszę się, że chcecie brać udział w takich przedsięwzięciach. Wasze dzisiejsze wystąpienia będzie oceniało trzyosobowe jury, które w tym momencie chciałbym bardzo przedstawić i powitać. Przewodniczącą jest pani Renata Sieromska, wicedyrektor Szkoły Podstawowej. Wicedyrektor Szkoły Podstawowej nr 1 w Radzyniu Podlaskim, polonistka i trener emisji głosu.
Emisji głosu.
Tak, trener emisji głosu, tego słowa mi zabrakło. W skład jury wchodzi również pani Hanna Gołoś, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu Gminy Radzyń Podlaski, a także w skład jury wchodzi pani Ania Wasak, poetka, również redaktorka wielu gazet, portali internetowych. Myślę, że bardzo dobrze Wam znana osoba. I chciałbym jeszcze jedną osobę przedstawić, panią Aldonę Sadowską, która tak naprawdę od początku do końca przygotowała cały ten nasz dzisiejszy konkurs. Ja już nie przedłużając, życzę Wam mile spędzonego dnia. Abyście się dobrze bawili tutaj z nami, mile spędzili z nami czas, a rywalizacja, która gdzieś tu będzie, niech ona będzie w tle tego wszystkiego. Pani Aldono, oddaję Pani głos i proszę o dalsze prowadzenie.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Oczywiście ja bardzo serdecznie Was wszystkich witam, szacowne jury, dziękuję pana Mirka Fiasko, serdecznie witam. Dziewczyny, dziękuję Wam, że jesteście razem z nami. Mam nadzieję, że wyniesiecie stąd piękne wspomnienia i dobre wrażenia. Przypomnę tylko, że dalszy etap odbywa się w Lublinie w dniach 26-27 listopada w Wojewódzkim Ośrodku Kultury. Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. W żar epoki użyczą wam chłodu tylko drzewa, tylko liście. Tekst piosenki napisanej przez Jonasza Koftę niewątpliwie jest dla nas poradą, jak żyć w tej trudnej, szalonej rzeczywistości i skąd możemy tak naprawdę brać siłę, Do życia, do działania. No i skąd możemy czerpać ukojenie? Ja myślę, że dzisiaj nam zafundujecie i radość, i siłę, i to ukojenie. Kolejną reprezentantką pierwszego LO jest Jagoda Kostrzewa. Zapraszam Ciebie, Jagodo. Jagoda zaprezentuje twórczość poetki Marianny Bocian, a wybrany utwór to Opis. Dodam tylko, że Jagoda jest podopieczną pani Izabeli Świć.
Stoję pod drzewem orzechowym. Jest już pora jesieni. Ból od paru dni poraża ciało. Są chwile, gdy nie widzę, nie słyszę niczego z zewnątrz, słysząc łomot serca. Patrzę na pękające łupiny, uwalniające złociste orzechy. Powoli dostrzegam w tym obrazie mój stan dojrzewania. Opasuję pień drzewa orzechowego. Przykładam czoło. Czuję ulgę. Nikt nie kłamał, gdy mówił, że drzewa potrafią ująć człowiekowi bólu, a nawet uleczyć. Wiem od niezliczonych razy, że jest to możliwe. Mądrość życia drzew jest starsza od człowieka. Jest życiorodną potencją światłości, która nie uczyniła ani razu wykroczenia przeciwko prawu ziemi i nieba.
Dziękuję pięknie. Zapraszam Amelię Korulczyk, uczennicę klasy pierwszej, reprezentantkę pierwszego liceum ogólnokształcącego w Radzyniu Podlaskim. Nauczycielem Amelii jest pani Małgorzata Wójcik, a usłyszymy dzisiaj, podane w zgłoszeniu były dwie autorki, tak? A dzisiaj usłyszymy co?
Kazimiera Iłłakowiczówna Jabłonie.
Bardzo proszę.
W naszym sadzie zakwitły jabłonie. Stoją białym kwieciem osypane. Gdy przy oknie swoim rano wstanę, rankiem okno swoje, gdy odsłonię, na kwitnące spoglądam jabłonie, jak się chwieją wiatrem kołysane.
Gdzieś z oddali gwar miasta dolata, o czerwone mury się roztrąca. Wrzawa wzrasta, to znowu cichnąca ulatuje poza krańce świata. Ponad dymne powietrze ulata, bije w górę hen na obce słońca. Wielkie miasto parnym dechem dyszy. Moje białe drzewa cicho stoją, jasno kwietną otoczone zbroją. Obojętne dla gwaru i ciszy i dla miasta, co gorącem dyszy. Jakieś chłodne dumy sobie roją. Gdybym mogła, jako te jabłonie, żyć słodyczą własną z dna kielicha i być chłodną jak ten wiatr, co wzdycha w nieskończoność i w niej hen gdzieś tonie. Lecz nie umiem być jak te jabłonie, taka jasna, pogodna i cicha.
Dziękujemy ślicznie. Gabriela Sobianek, uczennica klasy pierwszej pierwszego liceum ogólnokształcącego w Radzyniu Podlaskim, zaprezentuje nam twórczość Charlesa Williamsa. Będzie to utwór pod tytułem Ogród. Nauczycielem Gabrysi jest pani Izabela Świć. Zgadza się?
Tak.
Bardzo proszę.
Ogród, do którego normalnie nigdy bym nie weszła. Dęby, róże, różany zapach. Kiedy indziej bez znaczenia. Lecz teraz go czuję. W tej chwili, która nie wiadomo dlaczego nagle staje się różna od wszystkich innych. Bogata, czysta, epifaniczna. Jej spokój opanowuje mnie, pochłania, jak podmuch wiatru, który porywa i zagarnia liście. Niczego podobnego nigdy nie zaznałam, nawet w miłości. Lecz po co porównywać, mierzyć? Tym razem na nic czekać, przeżywać świat, czuć czas, co przenika mnie i przeszywa.
Tylko być i chłonąć ciepłą falę pachnącego światła, jak dar, który otrzymałam, który świat otrzymał. Na mojej dłoni opartej na ławce poczułam nagle muśnięcie. Czyjejś ręki, pomyślałam. Dopiero cofając ją dostrzegłam, za późno, odlatującą piegżę, szaro, żółto-czarną. Usiadła blisko mnie, na krzaku. Czekała ani nie zdziwiona, ani przestraszona. Jak gdyby chciała mi powiedzieć, że mój odruch strachu nie był błędem i że jeśli myślę, że coś straciłam, to się mylę, bo nic nie ginie bez śladu. Każdy dzień odciska na życiu swój kształt. Potem odleciała. Kołysze się pusta gałąź. Znowu dęby, spokojne róże, spokojny świat.
Dziękujemy ślicznie. I tak, moi drodzy, zapraszam serdecznie Joannę Grudzień, uczennicę klasy drugiej, również Liceum Ogólnokształcącego w Radzyniu Podlaskim. Joanna zakończy nasze przesłuchania do eliminacji wojewódzkich. Dzisiaj usłyszymy twórczość Gary'ego Snydera. Dodam, że Joanna jest podopieczną pani Renaty Kwasek. I bardzo proszę o prezentację. Zew Dzikość.
Ciężki, stary człowiek nocą w swoim łóżku słyszy śpiewającego kojota na łące za domem. Całe te lata harował, drążył, ciął. Katolik z Kalifornii. A kojoty wyjął w jego 80. roku. Wezwie rządowego trapera, który używa żelaznych potrzasków na kojoty jutro. Moi synowie utracą tę muzykę, którą dopiero zaczęli kochać.
Byli kwasowcy z miast nawróceni na guru lub swami odprawiają pokutę ze szklistymi, zaćpanymi oczami i odrzucają mięso. W lasach północnej Ameryki, ziemi kojota i orła, marzą o Indiach, o wiecznie błogich, bezpłciowych wyżynach. I śpią w ogrzewanych ropą geodezyjnych kopułach, które jak brodawki wetknięto między drzewa. A śpiew kojota zatrzaśnięto ze strachu przed zewem dzikości. I sprzedali swoje dziewicze cedry, najwyższe drzewa w okolicy, drwalowi, który powiedział: drzewa są pełne robactwa. W końcu rząd zdecydował, że tę wojnę należy wygrać. Klęska jest nieamerykańska. Więc wznieśli się w powietrze i nad ziemią górowali, gdyż uznali, że była prokomunistyczna i brudna, a owady trzymają stronę Wietkongu. Więc bombardują i bombardują, dzień po dniu od bieguna do bieguna, wróble ślepną, sowy głuchną, pnie wiśniowe pękają. Plączą i supłają się jelenie jelita w zakurzonych, drżących skałach. Wszyscy ci Amerykanie w swoich specjalnych, podniebnych miastach zrzucają bomby i trucizny. Wojna przeciwko ziemi. Kiedy się skończy, nie będzie już miejsca na kryjówkę dla kojota. Chciałbym powiedzieć, że kojot jest na zawsze w tobie, ale to nieprawda.
Dziękujemy serdecznie.
Dobrze, powoli nasz konkurs dobiega końca. Bardzo chciałbym Wam podziękować za to, że jesteście tu z nami, że zdecydowaliście się wziąć w nim udział. I zapraszam może teraz Renatę Sieromską, która chciałaby kilka zdań powiedzieć Wam. Zanim podsumujemy nasz konkurs, przewodnicząca jury chciałaby do Was powiedzieć kilka słów.
Drogie panie, nie mamy żadnego pana w naszym gronie, jeżeli chodzi oczywiście o recytujących. Wiecie, co było brane pod uwagę, jeśli chodzi o kryteria oceny. Przede wszystkim starałyśmy się zwrócić uwagę na dobór tekstu. Patrzyłyśmy na to, jaki był ogólny wyraz sceniczny, jaki był wasz przekaz emisyjny. I to były trzy główne kryteria oceny. Ja bym chciała, żeby wam po tym konkursie zostało takie jedno przekonanie. Dobór tekstu bardzo często stanowi klucz do sukcesu. Macie piękne głosy i zawsze starajcie się dobrać takie teksty, które będą w stanie wyeksponować różne możliwości głosowe wasze. Różne możliwości głosowe wasze. Czyli staramy się nie bazować na jednej nucie interpretacyjnej, tylko staramy się pokazać wszechstronność, bo to jest przede wszystkim brane pod uwagę na wszelkiego rodzaju konkursach, także na tym etapie wyższym. Było nam bardzo miło wysłuchać waszych interpretacji wierszy. Każda interpretacja jest inna, głębokie, pięknym głosem wypowiedziane. No i ustaliłyśmy następujące wyniki.
Tak jest, ale zanim je ogłosimy, to chcielibyśmy podziękować nauczycielom, waszym opiekunom, którzy poświęcili swój czas, żeby was przygotować do dzisiejszego konkursu. Poprosiłbym Cię o pomoc we wręczaniu. Wiem, że nauczyciele są w szkole, pracują. Prosilibyśmy o odebranie tych podziękowań i przekazanie im łącznie z naszymi podziękowaniami. Pani Małgorzata Więcławska z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Radzyniu Podlaskim.
Pani Ewelina przekaże, czy...
Aha, to dobrze, to poprosimy Panią o odbiór i o przekazanie.
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy i to. I panie nauczycielki z pierwszego LO w Radzyniu Podlaskim, pani Małgorzata Wójcik, Izabela Świć i pani Renata Kwasek. Prosimy, żebyście odebrały dziewczyny.
Kwasek to chyba Asi, tak?
Ale to wszystko na raz.
I zaczniemy od miejsca piątego. Miejsce piąte zajęły ex aequo dwie osoby i są to Maja Wójtowicz. To poproszę Cię.
Zapraszamy.
Zapraszamy Maję. O, i Natalia Paśnik.
Tak, zostańcie, zostańcie, będzie pamiątkowe.
Tak, zostańcie jak najbardziej. Miejsce czwarte, Paulina Łobacz. Zapraszamy Paulinę.
Miejsce trzecie ex aequo zajęły dwie osoby i są to Jagoda Kostrzewa, zapraszamy Jagodę, i Amelia Korulczyk. Miejsce drugie Gabriela Sobijana. Witam. I miejsce pierwsze, co już pewnie nie jest tajemnicą, Joanna Grudzień.
I jednocześnie
Tak, i to miejsce pierwsze jest jednocześnie
nominacją.
nominacją do finału wojewódzkiego. Jeszcze raz Wam wszystkim bardzo serdecznie gratuluję.
Dziękuję.
Cieszę się, że byliście z nami, a zwyciężczyni życzę powodzenia na finale wojewódzkim.
Proszę, proszę bardzo.
O.
Nie.
Co?
Nie, nie
O, ona ci wszystko się więcej.
No i tak, żeby mnie widzieć. O, już, uwaga.
Udało się.
Jeszcze momencik. O, dziękuję bardzo.
Super. Jeszcze raz dziękujemy i gratulujemy Wam.
Dziękuję. Gratulujemy.